A tu mam takie, zobaczcie. O, jeszcze jedno widziałem. Yy, to wiecie co, od halogenów, tam coś tam, coś tam. Tu są yy, nity zaprasowane. Sprawa jest prosta. Nie bawimy się z tym za specjalnie, tylko po prostu rozwiercamy i jest po temacie. Tu mamy jeszcze, widzicie, wstawki stalowe. Ciach, ciach, aluminium, alum. Pięknie. Cała zabawa. I elegancja. Co my tam teraz mamy? Takie coś od czegoś. Co to jest? Nie wiadomo. Ale wiadomo, że wróci do huty. Mosiądz do mosiądzu. Kabelki to wiadomo, na później. A co my tu mamy? W pierwszej kolejności szczoteczki. Tak. Mosiądz. Banalnie proste. Wiadomo. Kabelki do kabelków. Tym się będziemy bawili w domu. No i co? No i szlifierka. Jest miedziuszka. Wtedy nie oszukiwali, jak to produkowali. A teraz to wiecie, jak to wygląda. No i elegancko. Wyciągamy, oczyszczamy. I jest bajka. Do miedziuszki.
Szybki, łatwy demont. Miedziuszka. Śmieci. Wirnik poklejony, wiadomo. Co my tam mamy dalej? Sówkę, jak to mówi Flaming. Pozdrawiam Cię, Artur, przyjacielu. No i z sówką spróbujemy się rozprawić. Tu są sprężynki. Tu będzie mosiądz. Tu sobie to utniemy. Tak. A tu sobie to wyjmiemy. Widzicie, jaki piękny mosiądz. Tak, o. Szczotki wypadły. Co tutaj trzyma? A wiem, co tu trzyma. To trzyma, tu jest, o, taki klips. Dobra, plastik. A tu działamy na szybko. Ciach, ciach. Prostujemy delikatnie, co by nam lepiej od spodu wychodziło. O. Hmm. I cała filozofia. O, jeszcze wirnik wyszedł, widzicie, super. Tak. Do złomiku. Miedziuszka do miedziuszki. Raz. Wstępnie podczyścimy. No i miedziuszka gotowa. A to zobaczymy. Podobno właśnie ten mniejszy wirnik też wyjmę. Podobno są firmy, które skupują wirniki i to za jakieś tam sensowne pieniądze. Jakieś chyba dwadzieścia kilo trzeba uzbierać wirników, żeby przesyłka była darmowa. A że mnie się nigdzie nie śpieszy, no to będziemy zbierali te wirniki.
Co tam dalej mamy? Gniazdko. A w gniazdku to w zasadzie tylko trochę mosiądzu. Nic ponadto. Ale dobrze jest i trochę mosiądzu. Zamiast na wysypisko śmieci to wysłać z powrotem do huty, nie? Te klamerki są stalowe. O. Chociaż to nie zawsze jest mosiężne. O, widzicie, tu jest stal. To można od razu wywalić. Natomiast ta część będzie mosiężna. To jest stal. A tu będzie mosiądz. Tylko o, tak się z tym uporamy. No i moi kochani, niestety, ale te zachruściałe śruby trzeba będzie mm, zlikwidować, że tak powiem. Nie będziemy się z tym bawili. Po prostu to ułamiemy. Pójdzie do huty stali, a to pójdzie do huty metali kolorowych. Ech, co tam za pacjent wjeżdża? Taki gość. No to takiego gościa też potraktujemy. Odpowiednie traktowanie. No i jakie będą rezultaty? A to jest, wiecie, przekładany tymi papierami takimi. Ja tego nie cierpię. O, bo z tym się trzeba bawić, babrać się z tym. To jest robota dla mnichów, zakonników, żeby siedzieli w zaciszu swoich komnat i dłubali sobie z tym. No ale co zrobić? I tak. No, złom. A tu widzicie. Miedź, papier. No i trzeba siedzieć i to ładnie, jeszcze folia i trzeba to wszystko ładnie rozdzielać, ale to nie będę was tym zamęczał. To nastąpi później w zaciszu mojej komnaty. <laughs> Co mamy następne? Takie małe trafo. Takie małe trafo. Zobaczymy, co nam tam przygotowało. Złomik. Tu sprawa powinna być prosta, aczkolwiek nigdy nie jest łatwo.
Gdy myślisz, że będzie łatwo, to wtedy zawsze jest jakiś problem. I znowu odrobinę prostujemy. Tak. Mhm. Wbijamy się. No i targamy. A właśnie tak. Okej. I wychodzi piękny rudzielec. Tak. I zabieramy się za grubszego kabelka. Zwoje. Elegancko. No i dobra. Ostatnie kabelki wyjechały. To troszkę oczyścimy, choć nie wiem. A, w dupę tam. Do huty. Straty muszą być. Bez zbędnego pierdzielenia. Mosiądz, wiadomo. Następna wpada taka rudziczka. Można by powiedzieć, że robota wre. <laughs> Patrzcie, jaka piękna. No także. Na zasadzie dźwigni. Czekajcie, zrobimy sobie warkocz, żeby nam się to nie rozwalało. I kombinereczkami na zasadzie dźwigni i pyk. Cudo. O. I jeszcze raz to samo. Patrzcie, jak ładnie wyszło. Mhm. Taką robotę to Artur lubi. I złom. A co nam tu spadło? Wyłowione z rzeki, moi kochani. Co my tu mamy? O, to było tylko to. Dobra. A tu?
Tak to załatwiliśmy, widzicie. To sobie teraz zdejmiemy. O, mosiądz, mosiądz i złomik. A na koniec zajmiemy się chyba klameczkami, co? Ta jest wyjęta z rzeki. Tu ją sobie dziabniemy. I hopa. Superaśnie. Piękny mosiądz i złomik. A to, a to, to też jest mosiądz, tylko pobiał. Mhm, żółciutki. Dobra, dziabiemy tutaj. Bez pierdzielenia. Jedziemy kompleksowo z tymi klamkami. I pyszny mosiądz. No i dobra, jedziemy dalej. I mamy alum. Alum. Kurczę, no nie chce mi się z tym bawić, powiem wam, ale pisaliście, wal w to młotem, to puści. No nie chcę puścić. Do złomu. O, alum, złom. Alum i złom. Tak, złom, alum. Ach, jest. Patrzcie, takie gówienko. Takie mortęgi. O, to było dobre. To co? Trzymajcie się, papaty, zobaczcie. Wiaderko prawie puste, złomiku znowu przybyło. Alumu, rudej, wszystkiego. Jak wiaderko będzie pełne, ja się z tym oczywiście uporam teraz. Jak wiaderko będzie pełne, to zrobimy kolejny jakiś demont. To jeszcze raz, papaty.